Dziś staniemy przed potężną obietnicą, słowem, które gwarantuje nam coś, czego żadna inna siła na świecie nie może dać. Prawdziwy odpoczynek. Księga Wyjścia, rozdział trzydziesty trzeci, werset czternasty mówi: Moja obecność pójdzie z tobą i dam ci odpoczynek. To nie tylko zaproszenie, to zobowiązanie. To Bóg mówi: jeśli mnie szukasz, będę z tobą, a tam, gdzie jestem, tam jest pokój. Wiele osób budzi się już z ciężarem trudnych decyzji, z sercem przyspieszonym przez niepokój, z umysłem rozbitym przez problemy, które wciąż nie mają rozwiązania. Może właśnie tak się teraz czujesz. Próbujesz zachować spokój, próbujesz wierzyć, że wszystko się ułoży, ale wewnątrz nadal jest węzeł, którego nie potrafisz rozplątać. To właśnie do tego miejsca niepokoju została przygotowana ta poranna modlitwa, bo gdy zwracamy się do Boga tuż o świcie, coś się zmienia. Atmosfera dnia się odmienia, umysł się porządkuje, duch się umacnia. To nie jest zwykłe rozpoczęcie kolejnego dnia. To oddanie najbliższych godzin Panu, wyznanie, że nie chcemy iść sami, że potrzebujemy obecności Jezusa w każdym szczególe. Obietnica z Księgi Wyjścia, rozdział trzydziesty trzeci, werset czternasty, pojawia się właśnie w kontekście niepewności, wątpliwości i strachu przed przyszłością. Lud Izraela stał przed nieznanym, a Mojżesz nie chciał postawić ani jednego kroku bez pewności, że Bóg pójdzie z nimi. Wiedział, że prawdziwe zwycięstwo, prawdziwe bezpieczeństwo nie leży w naszych własnych siłach, ale w towarzystwie Boga. I właśnie tę świadomość chcemy dziś przenieść do naszej rzeczywistości. Że nie musisz dźwigać tego ciężaru sam, że nie musisz mieć teraz wszystkich odpowiedzi. Najważniejsze jest to, byś wiedział, że obecność Boga ci towarzyszy. To zmienia wszystko. A może czujesz, że ta obecność jest daleka? Może pytasz, czy Bóg nadal jest ze mną? Odpowiedź brzmi tak. Nawet w ciszy, nawet w łzach, których nikt nie widzi, On jest blisko. Jego obecność nie zależy od tego, co czujemy, ale od obietnicy, którą złożył. A On obiecał: będę z tobą, dam ci odpoczynek. Nie powierzchowny odpoczynek, ale ten, który sięga głębi duszy, który uspokaja myśli, leczy rany, wzmacnia zmęczonych. W tej chwili porannej modlitwy chcemy zrobić miejsce dla tej obecności, zatrzymać wszystko na kilka minut i po prostu uznać, że nie potrafimy dobrze żyć bez Niego, że nasza codzienność potrzebuje światła Jego słowa, że nasze serce potrzebuje siły wiary, a nasz umysł potrzebuje pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Bo nie ma lepszego początku dnia niż ten, poddani, ufający, oddani Bożemu prowadzeniu. W komentarzach poniżej zostaw swoją intencję modlitewną dotyczącą konkretnej sprawy lub osoby, którą kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: pomódl się za mnie. Będziemy się za ciebie modlić z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo kiedy modlimy się razem, niebo się otwiera Pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Dlatego teraz weź głęboki oddech, zwolnij i pozwól, aby ta modlitwa była początkiem nowego dnia, nowego czasu. Niech ta obietnica stanie się dla ciebie odświeżeniem. Obecność Boga pójdzie z tobą, a tam, gdzie On jest, tam jest odpoczynek. Panie, na początku tego dnia, ze złamanym sercem przed Twoim słowem, stajemy w Twojej obecności. Nie chcemy stawiać ani jednego kroku bez słyszenia Twojego głosu, bez odczuwania Twojej troski, bez zaufania, że to Ty masz wszystko pod kontrolą. Dziś rezygnujemy z pośpiechu, strachu i niepokoju, by dostroić się do nieba. To jest nasza poranna modlitwa. Niech Twoja obecność będzie z nami. Niech Twój duch nas ogarnie. Niech Twój pokój będzie naszym pewnym gruntem zaraz po przebudzeniu. Twoje słowo w Księdze Wyjścia, rozdział trzydziesty trzeci, werset czternasty, przypomina nam, że nie musimy zwyciężać sami. Pan obiecał odpoczynek, a ten odpoczynek to nie brak problemów, lecz bezpieczeństwo nawet pośród niepewności. To świadomość, że nawet jeśli coś nie pójdzie po naszej myśli, Twoja ręka jest nad nami. Dlatego powierzamy Ci wszystko, co nadal ciąży w naszym wnętrzu. Składamy przed Tobą nasze zagubione myśli, sprzeczne uczucia, zmartwienia, które odbierają nam pokój. Ty jesteś Bogiem, który bada serca i wie, czego potrzebujemy, zanim jeszcze to wypowiemy. Prowadź nas swoją mądrością, Panie. Przed nami decyzje, które trzeba podjąć, drogi, które wydają się ciemne, sytuacje, które nadal nie mają rozwiązania. Ale zamiast działać impulsywnie, chcemy najpierw szukać Ciebie. Niech Twój duch da nam jasność. Niech Twoje słowo będzie lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Prosimy o Boże prowadzenie w każdym dzisiejszym wyborze. Niech nie prowadzi nas lęk, wątpliwość ani presja, lecz pewność, że Ty jesteś przed nami. Otwierasz drzwi i zamykasz inne z powodów, które zna tylko Twoja miłość. Panie, prosimy Cię także o siłę. Wielu, którzy towarzyszą tej porannej modlitwie, jest wyczerpanych. Są serca zmęczone walką, ciała, które nie odpoczywają, umysły, które budzą się już przeciążone. Ty jesteś tym, który odnawia siły zmęczonych i pomnaża moc bezsilnych. Tchnij w nas swoje tchnienie życia. Odnów przygnębioną duszę. Podnieś tego, kto upadł. Uspokój tego, kto jest w rozpaczy. Twoja obecność to odpoczynek. I o ten odpoczynek teraz błagamy. Prosimy Cię, Panie, o uzdrowienie. Uzdrowienie ciała, umysłu, duszy. Uzdrowienie ran, których nikt nie widzi, bólu ukrytego za uśmiechem. Ty jesteś Bogiem, który leczy złamane serca i opatruje nasze rany. Odwiedź tego ranka każdą osobę, która modli się ze mną. Niech tam, gdzie jest choroba, przyjdzie ulga. Tam, gdzie jest smutek, niech zakwitnie radość. Tam, gdzie jest strach, niech zakorzeni się wiara. Niech Twój dotyk będzie realny, obecny, niezaprzeczalny. Modlimy się też za nasze rodziny.
Oddajemy każdy dom Tobie. Wiemy, że wróg próbuje ukraść pokój w domach, wprowadzić podziały, nieporozumienia, chłód emocjonalny, ale ogłaszamy, że Ty jesteś fundamentem naszego domu. Niech będzie pojednanie tam, gdzie jest dystans. Przebaczenie tam, gdzie są urazy. Jedność tam, gdzie była separacja. Postaw swoją ochronę nad każdą osobą w naszym domu. Chroń przed wypadkami, chorobami, atakami duchowymi. Niech nasz dom będzie miejscem pokoju, wiary i nadziei. Błagamy również o zaopatrzenie. Ty jesteś naszym pasterzem i niczego nam nie zabraknie. Znasz każdą potrzebę, każdy rachunek do zapłacenia, każde finansowe zmartwienie, które dręczy umysł. Otwórz drzwi pracy, możliwości dochodu, właściwe kontakty. Naucz nas być dobrymi zarządcami i przede wszystkim ufać, że naszą prawdziwą źródłem jest niebo. Ty jesteś Bogiem, który zaopatruje, który karmi ptaki, który przyodziewa lilie, który troszczy się o nas w każdym szczególe. W tym dniu, który się zaczyna, ogłaszamy, że nasza ufność jest w Tobie. Niezależnie od tego, co się wydarzy, nasz pokój nie zostanie zachwiany, bo nie zależy od okoliczności, ale od Twojej obecności. Twoja obecność idzie z nami. Ona jest przed nami. Ona nas otacza. Ona nas podtrzymuje. I nawet gdy jej nie czujemy, wierzymy, bo wiara to nie uczucie. Wiara to zaufanie temu, co zostało obiecane, a obietnica już została dana. Moja obecność pójdzie z Tobą i dam Ci odpoczynek. Dlatego odpoczywamy, nawet gdy dusza jest niespokojna. Odpoczywamy, nawet bez wszystkich odpowiedzi. Odpoczywamy, bo wiemy, kto jest z nami. A teraz, z lżejszym sercem, spokojem w umyśle i pewnością, że nie jesteśmy sami, przechodzimy do kolejnej części tej duchowej podróży. W tym spotkaniu wiary jest jeszcze coś cennego. Zostań ze mną do końca tej modlitwy. Bóg nadal chce do ciebie mówić. Jeśli ta modlitwa dotknęła twojego serca, jeśli w którymś momencie poczułeś pokój, ulgę, kierunek lub po prostu przypomniałeś sobie, że Bóg jest z tobą, zapraszam cię do napisania w komentarzu słowa Amen. Ten gest to wyraz wiary, a także sposób na połączenie się z tyloma innymi, którzy, tak jak ty, szukają Bożej obecności tuż o świcie. Codziennie o szóstej rano ta wspólnota spotyka się, by rozpocząć dzień pod słowem, w modlitwie i w obecności Ducha Świętego. Od dziś jesteś tego częścią. Należysz do tego łańcucha wiary, wstawiennictwa i nadziei. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnej modlitwy. Bóg ma coś nowego do wylania na twoje życie każdego dnia. Jutro, o tej samej godzinie, znów będziemy razem. Niech twój dzień będzie prowadzony przez pokój Chrystusa i niech twoje kroki będą dzisiaj pewne, bo towarzyszy ci obecność Boga, który cię podtrzymuje, umacnia i prowadzi. Do jutra, w tej samej wierze, w tej samej obecności.